No bo znak chiński węża jest znakiem, który przynosi dużą transformację, bardzo duże zmiany, gwałtowne nawet czasami zmiany. Natomiast ostatnio rozmawialiśmy o tym, że ten miesiąc psa był miesiącem bardzo trudnym, nie tylko jeżeli chodzi o sprawy geopolityczne, ale także i toczące się wojny, ale także o pewnego rodzaju przewidywania dotyczące kataklizmów, tak? I niestety rzeczywiście to się zadziało, tak? Był ogromny tajfun, niesamowite zniszczenia. Jeszcze cały czas wiem, że w Azji też o tym opowiadają i mówią, ja oglądałam nietypowe zdjęcia, czy też z Hongkongu, czy dzisiaj przysyłała mi przyjaciółka z Filipin, więc rzeczywiście jest to niełatwa sytuacja. Nie chciałabym tu Państwa absolutnie straszyć, nie? Bo słowo przełom i słowo, że taki najbardziej przełomowy miesiąc od razu kojarzy się z czymś, co może być ciężkie, trudne i nie dla wszystkich łatwe. Natomiast w tej chińskiej astrologii na szczęście słowo przełom często też oznacza, że coś się będzie kończyło, a coś nowego się zaczyna i że to jest jakaś nowa szansa na coś dobrego. Więc ja rzeczywiście tak chwilę przed tym, zanim polecę na taką światową konferencję do Azji, gdzie będę też, jestem zaproszona, będę prelegentem i będę opowiadała o różnych bardzo ciekawych i skutecznych technikach feng shui, a to chciałabym tu Państwa wprowadzić w nowy miesiąc, bo to będzie jeden z bardziej nietypowych miesięcy. A dlaczego, to zaraz Państwo zobaczą, bo przygotowałam, tak, ja jako nauczyciel i coach to zawsze staram się mieć taką prezentację, bo uważam, że ci, którzy są wzrokowcami, to będą mogli łatwiej zapamiętać.
A tam, gdzie jedziesz, będzie bezpiecznie? Nie ma teraz burz, nie ma huraganów?
Wiesz, wydaje mi się, że nie, chociaż tam były też w Kambodży, wiesz, były w tym roku też zamieszki między i starcia wojenne, nie? Między Tajlandią a Kambodżą o rejon przygraniczny, także tam też się kilkukrotnie dużo działo, wiesz, z tego co wiem też w Indiach się bardzo dużo ostatnio działo. No nie jest to spokojny rok, nie? To jest taki, nie mówiąc już o tym, że rok ognistego konia też będzie takim rokiem bardzo ostrym energetycznie.
Narowistym, narowistym. <laughs>
Narwistym, no wiesz, no koń jest znakiem bardzo narwistym, tak jak mówisz. Można sobie wyobrazić takiego Mustanga pobiegającego po prerii, a ognistego, bo nie dość, że ma swój własny ogień yang bardzo mocny, to będzie mu towarzyszył w roku ogień yang również, czyli to będzie podwójny ogień yang.